Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj kolejny materiał, coś ostatnio mam wenę i sporo ciekawych rzeczy do przekazania, stąd nagrywam kolejno filmy. Dzisiaj chcę Wam opowiedzieć historię o rozwoju i historię o tym, jaka jest sytuacja obecnie na świecie i jakie konsekwencje tej sytuacji na świecie są przewidywane. Jest to oczywiście fragment większej układanki, natomiast dzisiaj skupimy się na tym, jakie zmiany będą zachodzić odnośnie struktury, infrastruktury energetycznej, czyli tej, która dostarcza prąd, bo jest tematem chyba wielu osobom, także weteranom tematyki alternatywnej, znane zagadnienie tego, że mówi się od dawien dawna, że różne technologie alternatywne produkcji prądu były niszczone i były spychane, zakopywane przez lobby głównie naftowe, po to, żeby właśnie lobby naftowe i dotychczasowe lobby energetyczne mogło pozostać przy starych sposobach dostarczania energii, na których zbijają krocie, z których są zadowoleni i nie chciano wszelkiego rodzaju konkurencji. Świat jest pełen historii o wynalazcach różnego rodzaju, którzy rzekomo zostali zamordowani lub w jakikolwiek inny sposób, gdzie technologie zaginęły, zostały skonfiskowane i tak dalej. Mówi się o tym od dawna i mówi się o tym nie bez przyczyny, ponieważ musimy rozumieć, że energia elektryczna napędza w zasadzie całą naszą obecną cywilizację. To, ile wszystkie rzeczy dookoła nas kosztują, jest w dużej mierze podyktowane cenami energii elektrycznej. To, ile kosztuje jedzenie, ile kosztują ubrania, ile kosztują wszystkie inne rzeczy, które nas otaczają, wszelkie dobra, jest podyktowane cenami energii elektrycznej, która musi być wytworzona w dość drogim procesie i potem właśnie kosztuje tyle, ile kosztuje i w związku z tym to jest wliczone w cenę jakby potem produktu, tak, w cenę jedzenia. Zawsze kiedy ceny prądu idą w górę, to wszystko drożeje i ostatnio mieliśmy właśnie też takie sytuacje, podwyżki prądu, tak, i automatycznie ceny paliw w górę, ceny jedzenia w górę, ceny wszystkiego. To, że te zmiany następują, <clears throat> to chyba jest jasne. No więc co by było, gdybyśmy mieli sytuację zgoła inną, gdyby był powszechny dostęp do energii. Energia byłaby produkowana na dużo większą skalę i znacznie taniej. Bo skala oznacza cenę, tak? Jeżeli my mamy możliwości dzisiaj infrastruktury energetycznej przerobowe określone, limitowane naszymi możliwościami po prostu stawiania elektrowni węglowych, elektrowni nawet atomowych i tak dalej. W każdym razie tego typu budowli, tego typu wytwarzania energii, czy tam także oczywiście wiatrowych, słonecznych, wszelkie te inne, wszystko, czym dysponujemy. To wszystko kosztuje i wytwarza określoną ilość energii. I ten stosunek <laughs> kosztu wytwarzania tej energii do tego, ile tej energii powstaje, jest wcale nie taki korzystny, dlatego energia właśnie jest droga. Ale co by było, gdyby było jej pełno? Co by było, gdyby było łatwo wytworzyć energię, gdyby była wytwarzana na taką skalę, że po prostu wyobraźmy sobie na przykład jedno urządzenie, które dostarcza małe urządzonko, skrzyneczka, która dostarcza tyle, co na przykład potężna elektrownia atomowa albo kilka elektrowni atomowych. To by było rewolucyjne i to by oczywiście zmniejszyło koszty wszystkiego dookoła. W związku z tym energia elektryczna jest dla nas istotna. No i do tej pory byliśmy w takiej sytuacji dość ciekawej, ale w tym negatywnym sensie, że nie było żadnego na horyzoncie szansy na to, że coś się zmieni, bo lobby energetyczne do tej pory po prostu absolutnie górujące nad wszystkim, nad wszystkimi innymi lobby niemalże i po prostu nie dopuszczało do jakiejkolwiek zmiany w tym temacie. Co więcej, to lobby było powiązane bezpośrednio z rządami, na przykład taki powiedzmy rząd Stanów Zjednoczonych, sam z siebie po prostu, kontrolując to lobby energetyczne i będąc z nim w bezpośrednim jakimś tam związku, tu można przypisywać ile władzy jest po której stronie, ale powiedzmy, że to jest jakiegoś rodzaju symbioza. No właśnie, absolutnie nie dopuszczał zmian w tym temacie, przyczyniał się, mam na myśli rząd, do właśnie maskowania energii, źródeł energii, technologii energetycznych, to mam na myśli. Jesteśmy teraz w absolutnie ciekawym momencie dziejowym, dlatego to nagrywam, dlatego o tym mówię, bo następuje zmiana. Następuje zmiana, wymuszona zmiana, wymuszona przez sytuację, w którą oczywiście rządy się same zapędziły w pewnym sensie, ale ja to poczytuję jako zmianę jak najbardziej pozytywną. Wyobraźcie sobie, że właśnie w tym momencie OpenAI, jedna z wiodących firm zajmujących się sztuczną inteligencją w Stanach Zjednoczonych, dogadała się z rządem w sprawie tego, że Że rząd będzie wspierał ich wysiłki w rozwoju potężnych data center, czyli centrum danych, centrum przetwarzania, czyli generalnie mówiąc po ludzku superkomputerów, wielkich budynków wypełnionych superkomputerami, po to, żeby technologia sztucznej inteligencji przez Stany Zjednoczone mogła być dalej rozwijana. Notabene wszystkie inne firmy tego samego potrzebują i o to samo zabiegają i podobne kroki, podobne wsparcie czasami uzyskują właśnie, tutaj głównie mam na myśli w tym momencie oczywiście Stany Zjednoczone. Dlaczego tak się dzieje? Dlaczego to wsparcie jest udzielane? Dlatego, że istnieje po prostu wyścig zbrojeń, wyścig z czasem. Zbrojeń to może brzmi brzydko, bo tu nie chodzi tylko tu nie chodzi stricte o militarne zastosowania, ale z pewnością również. Ale wyścig po prostu technologiczny, wyścig o inteligencję. I tutaj kolejny punkcik super ciekawy, bo de facto właśnie tak można to podsumować. Trwa między mocarstwami wyścig o inteligencję. Ktoś powie sztuczną inteligencję. Nieważne jaką inteligencję, sztuczną czy nie sztuczną, inteligencję. Bo czym jest inteligencja? Inteligencja jest zdolnością do obliczania, analizowania i w związku z tym wykombinowania, mówiąc takim językiem kolokwialnym, różnych rozwiązań. I oczywiście do tej pory na naszym świecie ludzie byli po prostu najinteligentniejszymi istotami i mocarstwa czasami ewentualnie się biły o naukowców, czasami sobie wykradały naukowców. No, to, że na przykład Albert Einstein przeniósł się z Niemiec w czasie właśnie zawieruchy drugowojennej, tak, do Stanów Zjednoczonych, że Stany Zjednoczone nim dysponowały właśnie, a nie Niemcy, no, na pewno przyczyniło się do równowagi sił i do tego, kto gdzie co potem uzyskał i kto wygrał w światowym wyścigu. I to na każdym kroku właśnie takie sytuacje, że naprawdę władcy mocarstwa zabiegają i starają się pozyskiwać inteligencję, ponieważ inteligencja przekłada się na ich możliwości po prostu rozwojowe i nieprzegrania z innymi państwami dosłownie. A oczywiście ta konkurencja trwa na wszystkich możliwych polach gospodarczych, militarnych, społecznych, przeróżnych, tak? I w związku z tym, kto będzie miał większą inteligencję do dyspozycji, ten będzie miał wszystko lepsze będzie miał. Będzie miał dosłownie wszystko lepsze, bo będzie miał lepsze rozwiązania medyczne dzięki inteligencji, lepsze rozwiązania edukacyjne, jeżeli będzie potrzebował i chciał ich dzięki inteligencji, lepsze rozwiązania oczywiście militarne, lepsze rozwiązania gospodarcze, Wszystko, tak? Badania genetyczne, powiedzmy, badania w ogóle właśnie jakiekolwiek związane z ludzkim organizmem i tak dalej, szukanie rozwiązania różnych problemów medycznych. To wszystko wymaga inteligencji do tego, żeby te problemy zostały rozwiązane. I teraz sztuczna inteligencja jest takim sposobem na przeskoczenie i przyspieszenie tego rozwiązywania problemów. Dosłownie to tak można sprowadzić do tego, przeskoczenie i przyspieszenie rozwiązywania problemów. Kto pierwszy rozwiąże więcej problemów, ten będzie oczywiście społeczeństwem bardziej rozwiniętym, dysponującym większą potęgą na różnych polach, tak? Bo rozwiązując problemy, odczepiamy sobie takie umownie, obrazowo to ujmując, takie kule u nogi, takie kamienie u szyi, odczepiamy sobie te problemy i stajemy się lżejsi, możemy więcej, jesteśmy swobodniejsi i tak dalej. Rozwiązujemy problemy, to się rozwijamy i możemy więcej, żyjemy na wyższym poziomie i mamy przewagę nad tymi, którzy sobie tych kamieni u szyi nie odczepili. Dalej mają te problemy, dalej się z nimi borykają. Więc kiedy odkryto, że możliwy jest rozwój sztucznej inteligencji na takim właśnie poziomie, który zdolny jest rozwiązywać problemy dosłownie, z którymi ludzkość borykała się od stuleci, tysiącleci, nie wiadomo nawet od kiedy, no to właśnie kraje wyżej rozwinięte zrozumiały, że jest to sposób na absolutne supremację nad innymi krajami, jeżeli oni będą mieli lepszą tą technologię. Ci, którzy nie będą mieli, znajdą się w tyle. Kto znajdzie się w tyle, będzie się pogłębiała różnica pomiędzy tymi, którzy mają wysoką inteligencję, mają super rozwiązania, a tymi, którzy mają gorszą inteligencję, gorsze rozwiązania. W związku z tym ten, kto będzie w tyle zostawał, będzie narażony na podporządkowanie przez tego, kto będzie dysponował tą technologią. Czyli ta technologia, mówiąc krótko też i może trochę brutalnie, ale po prostu ma potencjał też do podporządkowania sobie reszty świata. Czyli kto będzie, jeżeli nastąpi duża różnica, bo jeżeli ta duża różnica nie nastąpi, to oczywiście nadal będziemy mieć równowagę sił i dlatego też w tym momencie oczywiście to jeszcze nie ma takiego przeskoku, ale trwa wyścig, bo nikt nie chce zostać w tyle. Żadne państwo, żadne mocarstwo nie chce zostać w tyle. Mają totalnie świadomość tego, że jeżeli zostaną w tyle, to są po prostu, staną się pionkami, staną się nic nieznaczącym terenem zarządzanym przez kogoś innego, kto będzie dysponował tą technologią. Bo ta technologia na wszystkich możliwych obszarach gospodarki, rozwoju będzie wykorzystywana, będzie dodawać mocy temu, kto będzie ją dysponował. W związku z tym Stany Zjednoczone absolutnie Zdają sobie sprawę, że jeżeli chcą utrzymać jakiekolwiek pozycję na świecie, to muszą mieć tą technologię, muszą być i chcą być w niej w ogóle najlepsi oczywiście, tak docelowo. W związku z tym jest to sprawa być albo nie być i jest to sprawa też potencjalnie nie tylko być albo nie być, czyli nie tylko jeśli tego nie zrobimy, to mamy przegwizdane, ale jeśli to zrobimy dobrze naprawdę, to w ogóle możemy bardzo, bardzo dużo wygrać, bardzo dużo zyskać, tak? W związku z tym absolutnie Stany Zjednoczone są gotowe, z tego co widzę, z tego co słyszę, z tego co komunikuje sam rząd, zgadzając się na prośby chociażby OpenAI, gdzie powiedziano, że właśnie co powiedziano, co uzgodniono, że OpenAI potrzebuje około 7 trylionów dolarów, dobrze chyba pamiętam, nie miliardów, tylko trylionów, trylionów. W ogóle suma, wiecie, taka kosmiczna, absolutnie kosmiczna, ponieważ ich jedno data center potrzebuje mocy około 5 elektrowni. 5 elektrowni w takich standardowych obecnych potrzebny jest do tego, żeby zasilić jedno data center. Oni chcą ich zbudować sumarycznie chyba około 1000. W związku z tym stanęliśmy w sytuacji niesamowitej, bo oni, ale to nie tylko oni, generalnie znowu, żeby wam przybliżyć sytuację szerszą, wszystkie rozwijające technologię sztucznej inteligencji firmy zdały sobie sprawę w pewnym momencie, że już nie jest pytanie, czy są w stanie rozwijać, wytwarzać tą technologię, są w stanie, tylko okazało się, że gdzie indziej się pojawił próg. Próg wcześniej niewidoczny, bo jeszcze nie było technologii sztucznej inteligencji tak rozwiniętej, więc nie doszli wcześniej do tego progu, ale teraz doszli. Problemem stało się nie sam rozwój sztucznej inteligencji, co zasilanie, ilość prądu, jakiego to potrzebuje. Okazuje się, że tu jest próg, tak? Możemy mieć pewien poziom inteligencji do danego progu, jak mamy tyle i tyle prądu. Żeby poziom inteligencji rósł, to my musimy więcej prądu dostarczać. Więc im więcej mamy prądu, tym większą mamy inteligencję, im mniej mamy do dyspozycji prądu, tym mamy mniejszą inteligencję. W związku z tym do tego wyścigu potrzebne jest Znacznie więcej prądu niż wcześniej. Znacznie więcej prądu niż w ogóle do tej pory jakby brano pod uwagę, że w ogóle może być potrzeba w społeczeństwie takich, w społeczeństwie, mam na myśli dostęp globalny, tak? W tym momencie problem jest taki, że te firmy nie mogą sobie postawić budynku data center tego typu jak chcą i włączyć, bo zgasłyby miasta, Nowy Jork, Los Angeles, po prostu nie ma tyle prądu, żeby to po prostu zasilać. Potrzeba tego prądu niebotyczne ilości więcej, niebotyczne ilości więcej. Takie, że nie jest realnym tak naprawdę zbudować tej infrastruktury obecną technologią energetyczną. Wracamy do początku, tak? Nie ma możliwości, żeby w ciągu następnych kilku lat, powiedzmy, ich będzie nawet więcej, tak, ale w najbliższym jakimś tam przewidywalnym w ogóle okresie czasowym nie ma takiej możliwości, żeby w Stanach Zjednoczonych wybudowano 1000 elektrowni atomowych tylko po to, żeby zasilały data center jednej firmy OpenAI do przetwarzania właśnie tych informacji. No nie da się tego zrobić. Nie ma po prostu tak tylu, nie ma materiałów, nie ma pieniędzy, no po prostu 7 trylionów dolarów to w ogóle są jakieś takie kosmiczne sumy, nierealistyczne. Ale rząd powiedział, my będziemy robić wszystko i się na tym skupiamy, żebyście wy mogli to zrobić. Bo jeżeli wy tego nie zrobicie, to my przegrywamy, tak? Stany Zjednoczone przegrywają, bo w tym samym czasie te same zabiegi robią Chiny, robią Indie, robią wszelkiego rodzaju inne technologicznie dysponujące jakimiś możliwościami kraje, ale powiedzmy nawet, że niech będzie tylko, że Chiny powiedzmy by tutaj próbowały konkurować, no to Chiny mogłyby Amerykanów załatwić totalnie, gdyby po prostu właśnie tutaj na tym polu ich prześcignęli. Więc Amerykanie są zdeterminowani. Jakie to ma dla nas znaczenie też przy okazji, bo ma znaczenie. Ta sytuacja wydaje się taka potężna i w ogóle nawet usłyszałem od kogoś, że straszna, ale pomyślmy sobie, jeżeli po pierwsze właśnie, jakie rzeczy muszą się wydarzyć, żeby to mogło dojść do skutku? No musi się wydarzyć odblokowanie technologii alternatywnych co do wytwarzania prądu. Nagle może się okazać, że w przeciągu następnych kilku lat, najbliższych lat, dowiemy się, że jednak technologie jakiejś tam zimnej fuzji, czy w ogóle modułu punktu zerowego, czy jeszcze tam jakieś inne, po prostu, że tak, da się bez problemu i że tym wytworzymy więcej energii niż wcześniej żeśmy wytwarzali w elektrowniach atomowych i tak dalej. Myślę, że to jest teraz realne, bo to jest niezbędne. Nie da się tego zrobić, co chcą zrobić, bez tego. W związku z tym są zmuszeni do tego, że w imię własnego przetrwania muszą odblokować te technologie energetyczne. Fascynujące moim zdaniem. A jak na tym wyjdziemy my? Jak na tym my skorzystamy? Ktoś powie, że kiepsko. No niekoniecznie, bo jeżeli nagle ludzkość będzie w stanie produkować kosmicznie więcej prądu, więcej energii elektrycznej, bo większość tej energii elektrycznej będzie powiedzmy potrzebna do zasilania sztucznej inteligencji, to przy okazji to, co my potrzebujemy, ten prąd, który my potrzebujemy do naszej standardowej infrastruktury gospodarczej, czyli do fabryk, do wytwarzania tych wszystkich dóbr i tak dalej, ten prąd stanieje niebotycznie, bo będzie wytwarzany w takich ilościach, ta technologia po prostu stanie się wytwarzania tańsza, bo musi się stać tańsza, będzie wydajniejsza po prostu, będzie tego prądu w takich ilościach, że to, co my potrzebujemy, my w domu do zasilenia, powiedzmy sobie, całego, wszystkiego, co mamy w domu na prąd, to będzie pikuś, to będzie po prostu, to będą groszowe sprawy, to będą niezauważalne ilości prądu w ogóle w stosunku do tego, ile będą te data center sztucznej inteligencji pobierać. W związku z tym to się stanie po prostu tańsze, to będzie energia elektryczna w tym momencie stanie się, praktycznie to nie będzie żadnego rachunku, albo będą to jakieś tam symboliczne, groszowe kwestie. Wszystkie towary, które nas otaczają, będą mogły stanieć, bo będą do ich wytworzenia energia elektryczna wytwarzana nie będzie tyle kosztowała, co kosztowała wcześniej. Więc może to potencjalnie doprowadzić do dobrobytu totalnego, do ery dobrobytu właśnie dlatego, że ilość energii będzie wytwarzana na zupełnie innym poziomie, w zupełnie innych kosztach jej wytwarzania, mniejszych, czyli optymalizacja wytwarzania. W związku z tym wszyscy na tym zyskamy. To jest coś, o co zanim w ogóle powstał temat sztucznej inteligencji, to wszyscy od dawna o tym mówili i w jakiś sposób mieli nadzieję, że kiedyś zdarzy się jakiś cud, że te technologie zostaną odblokowane, bo ludzie, którzy się tym tematem w jakiś sposób interesują i go rozumieją, rozumieją, że to jest coś, co w dużej mierze stanowi wyznacznik jakości życia w naszej cywilizacji. To, ile my mamy, jakie są ceny wytwarzania energii elektrycznej, jaki mamy dostęp do energii elektrycznej, w jakich ilościach i tak dalej. To jest w dużej mierze wyznacznik. Więc to jest fascynujący temat, wydaje mi się. Wydaje mi się, że Siłą rzeczy dzieje się coś pozytywnego poprzez coś, co niektórzy by powiedzieli, że mało pozytywne, ale właśnie wydaje mi się, że jednak ten jest taki element katalizatora pozytywnych zmian właśnie poprzez to, że rządy zapędziły się w ten wyścig rozwoju inteligencji. No i teraz jeszcze na koniec, skoro jest wyścig rozwoju inteligencji, no to znowu sprowadzając wszystko do takich jakichś podstawowych wartości, żeby to zeskalować do poziomu, w którym my możemy sobie to wyobrazić i rozumować, no to mówiąc prosto, wyższa inteligencja to lepsze życie, tak? Wyższa inteligencja to mniej popełniania błędów, więcej robienia rzeczy lepiej, bardziej optymalnie, bardziej sprawnie, to po prostu generalnie jakość życia lepsza, tak? Tam, gdzie są ludzie mądrzy, inteligentni, jest wiedza, jest zrozumienie, tam jest lepsze społeczeństwo się po prostu odpowiednio rozwija. Tam, gdzie brakuje inteligencji, mamy zapaść, mamy zdziczenie, mamy po prostu tego typu rzeczy. No i to bardzo łatwo i historycznie prześledzić i teraz sobie porównać różne miejsca na świecie. I dlatego właśnie jeszcze na koniec wrócę i nawiążę tylko na chwilę do poprzednich materiałów, jakie nagrywałem, bo nagrałem między innymi materiał poprzedni, bardzo polecam też, zresztą każdy <laughs> materiał polecam, który wstecz będziemy tutaj patrzeć na kanale, ale nagrałem materiał o naszym prawie do rozwoju i tym, że moloch Unii Europejskiej biurokratyczny za sprawą ludzi, którzy po prostu mają strach i klapki na oczach i niewiele po prostu wyobraźni, wprowadzają regulacje rzeczy, których jeszcze nie rozumieją i tak wprowadzono regulacje odnośnie rozwoju sztucznej inteligencji, gdzie mamy poblokowane wiele w Europie rozwiązań związanych ze sztuczną inteligencją, na przykład ostatnio sprawa nowego asystenta głosowego czatu GPT, który jest fantastyczny, jest empatyczny, potrafi empatycznie rozmawiać, bo potrafi rozpoznawać emocje w głosie rozmówcy. To zablokowała Unia Europejska, na razie nie mamy do tego dostępu, nie wiadomo kiedy będziemy mieli i zostajemy w tyle w rozwoju. Także nie dajmy sobie zaszczepić strachu, który nas będzie powstrzymywał od czynienia naszego życia lepszym, bo to się do tego bardzo często sprowadza i wtedy oddajemy władzę nad sobą innym, bo pozwalamy, żeby jakiś biurokrata wprowadził przepis ograniczający na przykład możliwości rozwoju u nas sztucznej inteligencji i ten biurokrata będzie żył sobie wygodnie, będzie pewnie korzystał z tych narzędzi, bo rządy, wojsko nie zrezygnują z tego. To my, zwykli ludzie, na tym stracimy, bo my nie będziemy mieli do tego dostępu, a inni rządzący tym światem będą mieli dostęp. I jeszcze do tego znajdziemy się w sytuacji, że będziemy zostawać, na przykład jako Europa w ogóle, w tyle za rozwojem i staniemy się takim światowym zaściankiem, bo Stany Zjednoczone będą się rozwijały niesamowicie. Inne państwa, które nie będą wprowadzały tych ograniczeń, będą się rozwijały, a my po prostu nie. Na własne życzenie uczepimy sobie takie kamienie u szyi i u nóg i będziemy po prostu swoje własne możliwości rozwojowe blokować. W imię czego? W imię strachu, w imię zabobonów, w imię po prostu niczego innego, tak? Więc musimy o tym mówić, dlatego nagrywam te materiały, żeby jakby naświetlać wam tą sytuację i przybliżać, co się dzieje dookoła, jaka jest sytuacja, a jest ona fascynująca. Więc łapka w górę pod filmem, jakiś konstruktywny, miły komentarz dla statystyk i też, jeżeli możecie, dzielcie się tymi filmami gdzieś u siebie na wallu, gdzieś wrzućcie na jakąś grupę, gdzieś po prostu, jeżeli możecie, dlatego że algorytmy YouTube'owe bardzo mocno mało promują filmy z tego kanału, bardzo mocno widać to gdzieś tam, gdzieś algorytmom nie pasowało, a waszego takiego naturalnego rozsyłania informacji o tych filmach nic nie zablokuje po prostu, więc tą drogą, to jest jedyna droga do tego, żeby te informacje mogły się rozprzestrzeniać. Myślę, że na kanale jest masę wartościowych, fascynujących tematów i chciałbym, żeby jak najwięcej osób mogło z tego skorzystać, mogło się tym zainspirować, miało ciekawy materiał do przemyśleń i spojrzenia na świat. Także jeżeli możecie w jakiś sposób w tym pomóc, to będę Wam bardzo wdzięczny, a tymczasem żegnam się z Wami i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Cześć.